Dzień dobry, witam Państwa, Michał Szczepanek, to jest program Gość FILOTV, a moim i Państwa gościem jest jego magnificencja rektor Politechniki Śląskiej, profesor doktor habilitowany inżynier Marek Pawełczyk. Witam Pana bardzo serdecznie i bardzo dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia, to dla nas ogromny zaszczyt.
Dziękuję bardzo, dla mnie to wyjątkowa przyjemność, również zaszczyt.
Chciałem rozpocząć naszą rozmowę od pytania, jak rozpoczęła się kariera naukowa pana rektora, dlaczego pan rektor rozpoczął studia na Politechnice?
To jest bardzo ciekawe pytanie. Szkoła średnia, którą ukończyłem, to było technikum elektroniczne w Bytomiu. Zastanawiałem się długo, jakie studia podjąć. Nie ukrywam, że w szkole średniej głównymi przedmiotami oprócz tych zawodowych, którymi się interesowałem, to była matematyka i fizyka. Brałem pod uwagę uczelnię w Krakowie, brałem pod uwagę inne uczelnie także na Śląsku, ale niemniej jednak zdecydowałem się kontynuować swoją pasję związaną z elektroniką. Wybrałem kierunek elektronika i telekomunikacja. Wybrałem na Politechnice Śląskiej, ale szczerze mówiąc troszkę też kierowałem się ambicją, bo wówczas na ten kierunek chyba się było najtrudniej dostać. Chyba było wówczas około 6 kandydatów na jedno miejsce. Doszedłem do wniosku, że spróbuję się sprawdzić. Wówczas były jeszcze egzaminy wstępne. Pamiętam, że przyjechałem na te egzaminy wstępne na kilka dni na Politechnikę Śląską. Trwały kilka dni. Składały się z dwóch części, z matematyki, z fizyki, z języka obcego. Spędzałem ten czas w akademiku. To był taki pierwszy rzeczywisty kontakt z uczelnią i nie żałuję absolutnie niczego. Te studia były niezwykle wymagające, ale już chyba mocno mnie też ukształtowały. Nauczyły mnie też, można powiedzieć, troszkę przetrwania, dlatego że wymagania, zaliczenia, ta cała procedura w ogóle przejścia ze szkoły średniej na uczelnię, na szkołę wyższą, forma prowadzenia zajęć, to było olbrzymie wyzwanie. I chyba też już mnie zaczęło wciągać w trakcie studiów taką pracę naukową. Studiowałem w ramach indywidualnego programu studiów. Były nawet takie przedmioty, które były stworzone tylko i wyłącznie dla mnie, indywidualne, prowadzone z profesorami. To spowodowało, że już w trakcie studiów miałem szansę sięgnąć troszkę właśnie po naukę, spróbować coś opublikować, nawet w takich miejscach jak Yokohama, czy w postaci artykułu naukowego w czasopiśmie. W tamtych czasach to rzeczywiście chyba było dosyć wyjątkowe. Zainteresowali się mną wybitni profesorowie i bardzo mi też w życiu pomogli. W związku z tym to się przełożyło później na studia doktoranckie i ta kariera się już potoczyła.
Mhm. A chciałem się właśnie zapytać, dlaczego warto wybrać akurat Politechnikę Śląską?
<clears throat> Obecnie to jest uczelnia niezwykle prestiżowa, to jest jedyna uczelnia badawcza na Śląsku, jedna z 10 uczelni badawczych w Polsce. Uczelnia, która funkcjonuje także w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. I to nie wiąże Politechniki Śląskiej tylko i wyłącznie z kierunkami technicznymi, dlatego że staramy się, żeby kształcić i inżynierów, ale nie tylko inżynierów, a nawet jeśli inżynierów, to inżynierów, którzy są świadomi wyzwań obecnych, wyzwań społeczeństwa. Dlatego staramy się, żeby to był uniwersytet techniczny, pokrywający właściwie wszystkie obszary kierunków technicznych, ale właśnie z całym bogactwem również innych. A dlaczego warto studiować? Dlatego, że oprócz całej palety kierunków studiów najważniejsze jest to, co nas wyróżnia, a wyróżnia nas podejście do prowadzenia zajęć i do kształcenia studentów. To podejście jest podejściem bardzo partnerskim, opartym o kształcenie zorientowane projektowo, opartym o indywidualizację ścieżek kształcenia. To u nas, wybierając określony kierunek studiów, w trakcie tego okresu studiowania można wielokrotnie dokonywać różnego rodzaju wyborów, które ukształtują sylwetkę studenta, później absolwenta w sposób całkowicie zindywidualizowany. Taką myślą, którą staram się przekazywać, mówiąc o Politechnice Śląskiej, zachęcając do studiowania, do współpracy z Politechniką Śląską, jest to, że staramy się, aby student, który kończy nawet kierunek studiów, na którym było 200 osób, aby nie był jedną z 200 osób, które ukończyły ten kierunek studiów, tylko żeby był jedną z jednego.
Mhm.
Czyli żeby miał tak dobraną swoją ścieżkę kształcenia, tak dobrane przedmioty, tematyki, projekty, żeby go to absolutnie wyróżniało, żeby był kimś absolutnie wyjątkowym, żeby znalazł swoje miejsce na rynku pracy całkowicie niepowtarzalne i żeby przede wszystkim zyskał właśnie bardzo, bardzo bogate kompetencje.
Mhm.
A więc podejście oparte o projekty nietradycyjne, takie podawcze kształcenie, to jest elastyczność, to jest możliwa współpraca w środowisku międzynarodowym z biznesem, to jest coś, co wyróżnia. Czyli nawet jak ktoś by wybrał kierunek studiów i doszedłby do wniosku, no może inny kierunek byłby lepszy, dlatego że ja sobie zdaję sprawę, że będąc uczniem szkoły średniej, no nie o wszystkich kierunkach studiów ma się taką samą świadomość. Każdy potrafi rozpoznać takie kierunki jak informatyka, prawda, chemia, fizyka, na pewno tak, ale już takie kierunki bardzo specjalistyczne, które mają często wieloczłonowe, złożone nazwy, tak za bardzo nie wiadomo, co na nich jest. Nawet gdybyśmy przeczytali jakąś informację o tym kierunku studiów, jakieś sylabusy przedmiotów, to mimo wszystko jest tam jeszcze wiele niewiadomych, wiele niewiadomych pojęć. I ważne jest to, żeby wybierając nawet ten kierunek, żeby w ramach tego kierunku można było bardzo, bardzo nawet daleko odejść od tego podstawowego toku kształcenia. To jest coś, co wyróżnia Politechnikę Śląską.
Mhm.
A chciałem właśnie zapytać, bo Pan poruszył temat tego kształcenia zorientowanego projektowo PBL. Czym ono właśnie jest?
To jest wyjątkowa absolutnie rzecz. W Politechnice Śląskiej jest najwięcej projektów kształcenia zorientowanego projektowo. A mogę coś na ten temat powiedzieć ze względu na to, że akurat byłem osobą, która wprowadzała to kształcenie na Politechnikę Śląską. Miało to miejsce już kilkanaście lat temu. Wówczas poproszony przez ówczesnego prorektora odbyłem kilka wizyt zagranicznych na uczelnie, które znane są w Europie z kształcenia zorientowanego projektowo. Starałem się zaproponować pewne przełożenie tych metod na nasze warunki i najpierw rozpoczynając od jednego kierunku studiów, następnie dwóch, następnie kilku. Gdy zostałem prorektorem, te szanse, można powiedzieć, dystrybucji tej myśli wzrosły. Gdy uzyskaliśmy status uczelni badawczej, zyskaliśmy też finansowanie, żeby tą metodę bardzo rozpowszechnić. A na czym to polega? Polega to na tym, że studenci reprezentujący różne kierunki studiów tworzą grupy pięcioosobowe. I tymi grupami opiekuje się trzech nauczycieli akademickich, trzech profesorów, adiunktów. Do tego nieograniczona możliwa liczba konsultantów z przemysłu, z otoczenia społeczno-gospodarczego, którzy wychodzą z tematami tych projektów, z propozycjami, ale także konsultują bieżący postęp, bieżące rozwiązania. I realizując taki projekt, właściwie zastępujemy część kształcenia, które normalnie by się odbywało na danym semestrze. Studenci mogą wręcz zastąpić część przedmiotów tym projektem. Natomiast sam projekt i sam efekt tego projektu w postaci jakiejś konstrukcji, on jest tylko narzędziem. Kształcenie zorientowane projektowo to jest rzeczywiście kształcenie. Czyli kształcąc projektowo, my staramy się przekazać wiedzę właściwie taką samą, ale może nawet bogatszą, w lepszej, lepiej przystępnej formie, w bardziej przystępnej formie. Czyli przede wszystkim uczymy pracy w grupie, uczymy rozwiązywania problemów. Bardzo duża elastyczność czasowa, bo studenci spotykają się, realizując ten projekt w dogodnych dla siebie godzinach, w dogodnych terminach. Mają możliwość korzystania praktycznie z całej infrastruktury uczelni. Mamy Studenckie Centrum Kreatywności, bardzo dobrze przygotowane do oferowania właśnie studentom tej możliwości pracy zespołowej. I takich projektów, proszę sobie wyobrazić, my uruchamiamy w skali roku około 250. Po tych wielu latach doświadczeń zdecydowaliśmy się wychodzić także w obszar międzynarodowy i staramy się, żeby w tych projektach realizowanych metodą kształcenia zorientowanego projektowo, czyli PBL, żeby uczestniczyli studenci i opiekunowie także z uczelni zagranicznych. Natomiast ponieważ ta myśl tak mocno się rozwinęła w uczelni, stała się tak atrakcyjna, studenci pracują w małych grupach, realizują tematy, które ich interesują. Nauczyciele akademicy też są niezwykle zadowoleni, bo też pracują z bardzo zaangażowaną młodzieżą. Staraliśmy się to przenieść także na zaangażowanie młodzieży ze szkół ponadpodstawowych. I około 150 projektów rocznie jest realizowanych właśnie dedykowanych Uczniom wyróżniającym się ze szkół średnich, tych najlepszych szkół państwa szkole, z którymi współpracujemy i wydaje się, że to także zyskuje olbrzymie zainteresowanie. Dwa razy do roku robimy taką konferencję podsumowującą, gdzie te projekty są prezentowane. Naprawdę przyglądając się efektom tych projektów, no, można paść na kolana. To są znakomite rozwiązania. Widać, jak duże zaangażowanie było po stronie przede wszystkim uczniów czy studentów i osób także je wspierających. I staramy się także, żeby te projekty integrowały młodzież właśnie tą ze szkół podstawowych ze studentami. Dlatego im więcej takich przypadków, że w jednym projekcie są reprezentanci jednego i drugiego środowiska, tym lepiej.
Mhm.
Uczelnia staje się bliższa szkołom ponadpodstawowym. Z kolei nasi studenci są też znakomitym pomostem pomiędzy uczniami, którzy być może po raz pierwszy w ten sposób stykają się z uczelnią, a już wykładowcami, nauczycielami akademickimi.
Mhm. Dziękuję. A chciałem właśnie zapytać jeszcze w tym temacie też jakie są te innowacje wprowadzane przez Politechnikę właśnie w systemie na przykład nauczania, ale też po prostu tak ogólnie w działaniu Politechniki.
Jeśli chodzi o kształcenie, właśnie omówiliśmy kształcenie zorientowane projektowo, ale elementem uzupełniającym to jest kształcenie zorientowane problemowo, czyli nawet gdybyśmy mieli przedmiot, który nie jest jakimś dużym projektem, ale do tego przedmiotu można podejść w taki sposób, że będziemy omawiali kolejne zagadnienia jedno po drugim.
Mhm. Mhm.
A można zrobić tak, że na początku przedstawimy pewien problem, pokazując na przykład jakiś obiekt funkcjonujący w rzeczywistości, w przemyśle i potem kolejne metody nauczane w ramach tego przedmiotu mogą się już bezpośrednio odnosić do danych pozyskanych z tego obiektu, ogólnie w jakiś sposób go opisujących i udoskonalających na przykład funkcjonowanie.
Mhm. Mhm.
Kolejna sprawa to elastyczne kształcenie, o którym wspominałem. Kolejna sprawa to jest kształcenie na przykład dualne na Politechnice Śląskiej.
Mhm.
Też bardzo ciekawa postać, też jesteśmy liderem w kraju w tym zakresie. Polega to na tym, że student podpisuje, zawiera taką właściwie umowę z pracodawcą, z którym będzie powiązany i z Politechniką Śląską.
Mhm.
I kilka miesięcy realizuje program studiów na uczelni, następnie kilka miesięcy w przedsiębiorstwie.
Mhm.
Ale podkreślam, że w przedsiębiorstwie realizuje program studiów, a nie praktykę.
Mhm.
W związku z tym to wymaga olbrzymiego zaangażowania przedsiębiorców, no i jest czymś absolutnie wyjątkowym.
Mhm.
Kolejna taka bardzo, bardzo istotna <clears throat> innowacja w naszej uczelni to są przedmioty wybieralne. Teraz nauczyciel akademicki może zaproponować dowolny przedmiot, który wynika z jego pasji, z nowych odkryć, z tego, czym zaczął się interesować na przykład nawet w ostatnim czasie i zaoferować studentom niezależnie od kierunku studiów i niezależnie od roku studiów.
Mhm. Mhm.
I wychodzimy z takiego założenia, że właśnie takie przedmioty mogą wspólnie studiować studenci na przykład kierunku jednego innego zupełnie od siebie odległych. No wyobraźmy sobie na przykład architekturę i informatykę i to może być na przykład student powiedzmy pierwszego roku i student trzeciego roku. Dlaczego nie mogą tego robić, skoro na przykład mogą wspólnie chodzić na zajęcia z wychowania fizycznego? Oczywiście nie wszystkie przedmioty da się w ten sposób poprowadzić, ale te związane z nowoczesnymi technikami, metodami, czymś takim absolutnie atrakcyjnym obecnie, o czym się słyszy, chociażby metody sztucznej inteligencji, dlaczego tak nie można z tego zrobić? I to jest właśnie coś, co wypełnia tą ścieżkę kształcenia. Czyli student w tym momencie, dobierając sobie takie przedmioty, zmieniając sobie je w trakcie studiów, jest w stanie wybrać coś dla siebie odpowiedniego. Kolejna rzecz, studenckie koła naukowe. W naszej uczelni jest ponad 200 studenckich kół naukowych. Wiele z tych kół to są koła, które wygrywają różnego rodzaju zawody, również międzynarodowe. Oczywiście są koła mniejsze i większe, ale jednak każde z tych kół to jest koło, które nie że liczy 5 czy 10 osób. Niektóre z nich liczą kilkadziesiąt, 50, 80 osób. Bardzo ciekawym przykładem zaangażowania właśnie studentów to jest to, jak oni organizują pracę takiego koła. Potrafią pozyskiwać sprzęt, potrafią znakomicie dzielić się obowiązkami, potrafią prowadzić akcje marketingowe, pozyskiwać sponsorów, publikować w czasopismach naukowych, prezentować się na wystawach, na konferencjach, robić konstrukcje. No, naprawdę miło patrzeć, jak to się rozwija w uczelni i rolą władz uczelni jest zapewnienie właśnie tej możliwości, czyli czegoś takiego, czego pewnie nie spotka się na wielu, wielu czy na większości innych uczelni, a więc takiej przede wszystkim właśnie otwartości, partnerskiego spojrzenia na studenta, czyli nie na zasadzie klienta, który przyszedł i trzeba go obsłużyć i jest kolejną osobą, którą trzeba odhaczyć właśnie w tym całym naszym zapisie absolwentów, tylko stworzyć takie warunki, żeby mógł znaleźć na tej uczelni coś, czego nie znajdzie pewnie gdzie indziej, a co wpłynie na jego rozwój.
Mhm. Ja jeszcze chciałem zapytać o tą koncepcję Uniwersytetu Europejskiego Eureka Pro. Czym ona właśnie jest?
Tak, ta koncepcja wzięła się od kiedyś takiego znanego wystąpienia prezydenta Macrona, który powiedział, że uniwersytety europejskie powinny łączyć się w pewne sojusze.
Mhm.
I w ramach tych sojuszów powinni starać się stworzyć coś nowego, pewną nową ofertę dydaktyczną, nową ofertę badawczą. I zostały ogłoszone takie konkursy. I myśmy jako Politechnika Śląska wzięli udział w tym pierwszym dużym konkursie. Był wstępny taki konkurs, ale on dotyczył tylko i wyłącznie takiej wybranej, niewielkiej grupy.
Mhm.
Natomiast w tym dużym konkursie wzięliśmy udział i wraz z innymi uczelniami z Europy stworzyliśmy taki sojusz. Ten nasz sojusz Opiera się wokół takiej przewodniej myśli zrównoważona konsumpcja i produkcja, ale takiej bardzo szeroko rozumianej, bo jak popatrzymy na to, czym jest na przykład zrównoważona produkcja, to możemy spojrzeć na produkt na przykład pod kątem od strony mechanicznej, od strony na ten sam produkt od strony na przykład cyfrowej, od strony gospodarki obiegu zamkniętego, od strony przygotowania kadry zarządzającej, prawda, tym projektem, od strony jeszcze tam jakichś na przykład rozwiązań architektonicznych, dlatego ten obszar absolutnie nas w żaden sposób nie ogranicza, wypełnia. I te uczelnie, które tworzą z nami taki sojusz, to są uczelnie z Francji, na przykład taka duża uczelnia University of Lorraine, to jest ponad 60-tysięczny uniwersytet, uniwersytet w Belgii, w Grecji, w Hiszpanii, w Austrii, dwa uniwersytety w Niemczech, w Rumunii. Łącznie z Politechniką Śląską to jest 9 uczelni i staramy się tworzyć wspólne programy, specjalności, kierunków studiów, oferować cały szereg różnego rodzaju takich form uatrakcyjniających i wzbogacających kształcenie, wykłady, szkoły letnie, szkoły zimowe, seminaria, wspólne doktoraty, podwójne dyplomy, a dla naukowców także stwarzać warunki na zasadzie takiej, że w porządku, możecie współpracować z kim chcecie, ale jak nie macie partnera, to to będą wasi naturalni partnerzy, czyli tu jest bardzo, bardzo bogata oferta. W związku z tym możemy się wymieniać infrastrukturą, kompetencjami, kadrą, studentami i przede wszystkim korzystać także z rozwiązań, które te uczelnie już wdrożyły, na przykład rozwiązań administracyjnych. W ten sposób od siebie się wzajemnie ucząc i starając się wnieść na swoje nasze własne lokalne pole, na przykład coś, co jest wyjątkowo ciekawym rozwiązaniem innowacyjnym w innej uczelni.
Ja chciałem jeszcze zapytać pana rektora, jakie są pana zdaniem przyszłościowe kierunki kształcenia, takie, które warto wybierać?
Tak, to jest bardzo ciekawe pytanie. Przede wszystkim uważam, że należy studiować na dobrej uczelni, bo jeśli się studiuje na dobrej uczelni i to kształcenie właśnie jest realizowane w takiej postaci elastycznej, to nawet jak się, tak jak powiedziałem, jak się rozpoczęło jakiś kierunek studiów, a widzimy, jak się zmienia życie, jak się zmienia sytuacja. No teraz widzimy chociażby sytuację geopolityczną. Dam przykład. My akurat medycyny na Politechnice Śląskiej nie prowadzimy, ale prowadzimy inżynierię biomedyczną i wiele kierunków studiów, które są związane z medycyną, które są wsparciem dla medycyny. Zwróćcie Państwo uwagę, że kilka lat temu ktoś nie pomyślał o medycynie pola walki, a teraz się to może okazać jako po prostu bardzo atrakcyjny kierunek i bardzo, bardzo potrzebny kierunek studiów. Także wiele, wiele różnego rodzaju wyzwań, które przed nami się pojawiają. I najważniejsze jest to, żeby przygotować studenta tak, żeby on potrafił się dostosowywać do sytuacji, żeby potrafił się uczyć. Czyli elastyczność na kierunkach już istniejących to jest absolutnie podstawa. Natomiast pośród takich nowych kierunków studiów, które na naszej Politechnice Śląskiej są otwierane, to chociażby teraz zielone technologie, zrównoważona konsumpcja i produkcja. Zwróćcie Państwo uwagę, że mamy bardzo atrakcyjne na Politechnice Śląskiej kierunki lotnicze. My już kształcimy pilotów liniowych, kształcimy kontrolerów ruchu lotniczego. To jest absolutnie wyjątkowa sytuacja. Niezwykle dobrze płatny zawód. Kształcimy nawigatorów, mechaników lotniczych, ale także teraz rozpoczynamy kształcenie z energetyki jądrowej. I co więcej, pewnie będziemy liderem tego kształcenia z energetyki jądrowej, bo takie są wstępne ustalenia we współpracy z uczelniami zagranicznymi, z uczelniami czeskimi, belgijską, francuską. Także też kilka lat o tym się nie mówiło aż tak. My potrzebowaliśmy zawsze dostępu do energii, do źródeł stabilnych. W związku z tym nasze kierunki studiów są także związane z energetyką odnawialną. Ale czy chociażby 3 lata temu ktoś mówił o kształceniu z energetyki jądrowej? Nie mówił. A teraz słyszycie Państwo reklamy w telewizji, jak ważny i ponadpolityczny jest rozwój w tym kierunku.
Ja jeszcze chciałem się wrócić troszeczkę i zapytać się jeszcze o te koła właśnie naukowe. Czym się takie koła naukowe zajmują i jak właśnie studenci do nich trafiają, czy też osoby właśnie ze szkół ponadpodstawowych?
To jest właśnie też niezwykle ciekawy ruch w Politechnice Śląskiej. Takie koła mamy, wspomniałem, około 200 kół naukowych, nawet ponad 200. Te koła są już skupione wokół określonej tematyki, same prowadzą rekrutację. Dobierają sobie studentów z wielu kierunków studiów, z wielu wydziałów, z wielu specjalności, bo jeśli przykładowo koło zajmuje się obiektami latającymi, bezzałogowymi, no to potrzeba tam osoby, które zajmują się na przykład mechaniką, całą konstrukcją, zajmują się inżynierią lotniczą, ale ktoś musi się zajmować logistyką, prawda, informatyką, oprogramowaniem do tego. Ktoś musi jeszcze tam jakiś inny obszar uzupełnić. Także przede wszystkim takie koło to jest niezwykle atrakcyjne z tego powodu, że w nim się spotykają studenci reprezentujący zupełnie różne obszary w uczelni. Ale te koła skąd pozyskują w ogóle tematy? Przede wszystkim ze współpracy z biznesem. My mamy tą dogodną sytuację, że jesteśmy ulokowani w sercu Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Czyli te tematy z przemysłu do nas płyną bezpośrednio. To nawet firmy podsyłają do nas takie shuttle busy, którymi zabierają naszych studentów po to, żeby chociaż na kilka godzin pojechali do ich firmy i żeby tam coś albo zrobili, albo chociażby się zapoznali. Te firmy są u nas wszechobecne. Także to oni generują tematy, dostarczają nam także często tej infrastruktury, którą wzbogacają naszą infrastrukturę, a czasami po prostu taki temat na nowe koło się pojawia tak ad hoc, to znaczy są na przykład studenci, którzy czymś się interesują, pojawia się atrakcyjna propozycja jakiegoś nowego tematu i te koła się tworzą oddolnie. Właściwie wszystkie koła się tworzą oddolnie. Tu właściwie nie ma czegoś takiego, że rektor mówi, trzeba stworzyć takie koło naukowe. To studenci sami przychodzą, znajdują sobie opiekuna, który formalnie prowadzi takie koło, ale to właściwie studenci tam sami działają. Natomiast my ich wspieramy, dajemy im środki finansowe, dajemy im możliwości korzystania z laboratoriów, dostęp do infrastruktury w uczelni, czy jak trzeba, to organizujemy ten dostęp także poza uczelnią i to jest taki właściwie ruch, w którym się realizuje właśnie to, co kogoś interesuje. Tam nie ma nic narzuconego.
Mhm. A jeszcze chciałem zapytać o takie, kim jest właśnie ten dzisiejszy absolwent Politechniki, jakie on będzie miał kompetencje czy też umiejętności społeczne?
Przede wszystkim absolwent Politechniki Śląskiej jest osobą otwartą, z otwartym umysłem, otwartą na zmiany, dostosowującą się do zmian, potrafiącą rozmawiać z osobami reprezentującymi inne specjalności, a więc także czy to nauki ścisłe, czy nauki humanistyczno-społeczne, czy nauki medyczne, ze względu na to, że studenci nasi z tymi osobami się spotykają właśnie na kierunkach studiów, które mają interdyscyplinarną współpracę przy realizacji interdyscyplinarnych projektów, czyli absolwent Politechniki Śląskiej jest osobą, która ma bardzo, bardzo otwarte horyzonty i także właśnie możliwości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest przede wszystkim otwarty właśnie na innych, otwarty na dyskusję i na mierzenie się z dużymi wyzwaniami i na sięganiu po dalekie, śmiałe cele.
Mhm. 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 I jeszcze takie ostatnie pytanie mam. Chciałbym zapytać właśnie, czy człowiek pracując na tak wysokim stanowisku, na tak ważnym stanowisku, ma czas na swoje hobby, na swoje pasje?
To jest <laughs> ciekawe pytanie, odpowiedź na nie nie jest łatwa. Po pierwsze, jestem rektorem, ale także też jeszcze wciąż aktywnym naukowcem.
Mhm.
Chociażby koordynuję duży międzynarodowy projekt, w którym jest wiele uczelni zagranicznych, bardzo dobrych uczelni i olbrzymie firmy i staram się tam też znaleźć swój czas.
Mhm.
Jeśli chodzi o takie hobby, które zawsze miałem, to było żeglarstwo. Ja spędzałem bardzo dużo czasu na wodzie, ale no, tutaj już musiałem ograniczyć swoje zapędy.
Mhm.
Tuż przed naszym spotkaniem było spotkanie z przedstawicielami Śląskiego Yacht Klubu. Tak więc gdzieś ta moja sympatia jeszcze tam jest. Jeśli chodzi o zainteresowania sportowe, staram się utrzymywać kontakt ze sportem, ale takim, na którym mi szczególnie zależy i do którego mam sentyment, bo to jeszcze z czasów szkoły podstawowej, to jest tenis stołowy.
Mhm.
Mam ku temu możliwości też akurat mieszkając w domku jednorodzinnym, tak więc staram się z tego korzystać. Staram się nie zrywać także kontaktu ze sztuką i chyba dzięki też zamiłowaniu do tego wspierać działalność kulturalną w Politechnice Śląskiej.
Mhm. Mhm.
W Politechnice Śląskiej mamy orkiestrę, mamy zespół taneczny, mamy chór, mamy zespół muzyczny, mamy osoby interesujące się właśnie malarstwem, a więc z tym umysłem także artystycznym i dla wszystkich tutaj w Politechnice Śląskiej jest miejsce i jeśli nawet mamy własny teatr.
Mhm. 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 Mhm.
I staram się, nie mogąc już sam tego tak bezpośrednio realizować, jakbym chciał, ale przynajmniej w tym uczestniczyć.
Mhm.
Jak nieczynnie, to chociaż w sposób bierny.
Mhm. Mhm. Jeszcze chcę zapytać, czy ma Pan jakieś słowa, które by mógł przekazać naszym uczniom?
Tak. Przede wszystkim gratuluję Państwu osiągnięć, które macie. Jest to szkoła bez wątpienia wyróżniająca się, należąca do elity. Także jest to szkoła, którą Politechnika Śląska traktuje jako jednego z naszych głównych partnerów i zachęcam, myślcie Państwo o Politechnice Śląskiej, wybierzcie dobrze swoją karierę. Tą karierę możecie starać się budować w różnych miejscach, poza Śląskiem, możecie starać się budować na Śląsku. Dzisiaj słyszeliście, może starałem się przedstawić uczelnię od takiej strony, która nie jest oczywista, bo na uczelnię bardzo często patrzycie przez pryzmat kierunków studiów. Najważniejsze, Szanowni Państwo, jest to, jak się studiuje, w jaki sposób się to kształcenie odbywa. I, Szanowni Państwo, także to, jakie możliwości się stwarza, żeby to kształcenie wzbogacić, uzupełnić. To naprawdę nie jest oczywiste, a wydaje mi się, że to jest coś absolutnie wyjątkowego. Kierunek można wybrać taki czy inny. Nigdy nie macie pewności, czy wybraliście dobrze. Jeśli będziecie mogli tą swoją sylwetkę móc dostosować do waszych, często zmieniających się zainteresowań z roku na rok, to chyba to jest najważniejsze.
I tutaj stawiamy kropkę. Dziękuję. Dziękuję jeszcze raz bardzo Panu za przyjęcie zaproszenia oraz rozmowę z nami. To był dla mnie ogromny zaszczyt.
Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękuję również Państwu za oglądanie. Do widzenia.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Życzę dobrych wyborów.